Dzień dobry, witam Was dzisiaj w porcie Noworosyjsk i jadę tą bitwę o fragi robione na pelotkach, dlatego będę musiał się starać podjechać do nich na respa i tam szukać szczęścia z pelotkami. Mapa, którą tu widzicie, od bardzo dawna już nie jest włączana, nie w tej konfiguracji. W tamtym czasie czołgi, które używałem, czyli Tygrysy, były na B R pięć siedem. Dzisiaj jest to B R sześć zero, no i niestety jeżeli jest włączony port Noworosyjsk, to w innej części mapy. Tutaj ta część już bardzo dawno nie jest do gry udostępniana, a szkoda, bo grało się tutaj całkiem fajnie, lubiłem tą mapę, lubiłem tutaj grać. No jak widać, każda, każdy z teamów ma swój punkt do przejęcia, już je przejęliśmy, a będziemy walczyć o punkt B. No i tutaj trzeba było tą grę umieć grać. Ja wymyśliłem sobie swój sposób z zestawianiem dymu i za chwilę będę miał zamiar tak właśnie pograć. Przeciwnicy, których widać w tej chwili podświetlonych, oni są aż przy punkcie C. Nie ma żadnych zaznaczonych czołgów bliżej w tych wylotowych ulicach. No za to przy tej zatoce są aż dwa podświetlone pojazdy. Tu jest M osiemnaście. M osiemnaście zniszczone. Dalej nie mam co tutaj stać. Postawiony w tamtym miejscu dym. Trudno byłoby się doczekać na następnego chętnego, który miałby się tam pokazać, więc będę robił swoją grę. Z zadymianiem tych uliczek chodziło o to, żeby odciąć przeciwników od przestrzałów, od widoku na punkt B. W tej uliczce nikogo nie ma, więc dymu nie wystawiłem. Jadę do następnej ulicy, a tutaj już podświetlenia są. Jest Challenger, za nim stoi K W osiemdziesiąt pięć. No K W zginął od bomb. I jeszcze za chwilę powinien być podświetlony następny przeciwnik. Ciężki czołg. On chyba by strzelił, ale przez te wybuchy nie byłem tego pewien. Wolałem wyczekać. Jest Tygrys H jeden zniszczony. No i przyjechał kolejny.
T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć zniszczony, znowu nie ma więcej pojazdów w tej uliczce, a został tylko jeden przy wylocie z punktu C. Drużynowy już skorzystał z tego, że miał oczyszczone, e, te ulice, więc zaczął przejmować punkt B. Teraz mamy przewagę, punkt już jest przejęty, a kolega w M pięćdziesiąt jeden poddał czołg, nie wiem co mu się stało, w każdym razie skorzystałem z tego i mam przed sobą otwarty wjazd na punkt C. Wystarczy go przejąć i będziemy mieli komplet punktów. Droga do wygranej otwarta. No ale ja mam w zadaniu urobić pelotki. Nie chcę, żeby ta bitwa się za szybko skończyła. Jedna z pelotek już jest podświetlona. Przejeżdżam tylko przez punkt. Drużynowy został na kapie, będzie go przejmował, a ja chcę się do tej pelotki dobrać. Zanim jednak to, to mam przed sobą aż dwa pojazdy. Zniszczone M pięćdziesiąt jeden, troszkę dalej za osłoną od tego tramwaju, yy, stał, stała V K trzydzieści zero dwa. No i pelotka przeje-, pojechała tam na dziedziniec, tam już ma osłonę. Stracona szansa, za to do mnie jedzie ciężar. Drugi ciężar dobiera się do punktu C. No czerwoni swojego kapa stracili, teraz muszą zacząć grać bardziej ryzykownie. Dla mnie to jest oczywiście okazja na robienie fragów. Kolejne M pięćdziesiąt jeden, M sześć A jeden, no i z tyłu do punktu C wybiera się Tygrys H jeden, strzał w wieżę, zniszczony. Cały czas podświetlona pelotka, no ale nie będzie dla mnie. Przede mną jest niszczyciel. Tutaj już nie będę ryzykował wyjazdu na niego i po prawej stronie z tej ostatniej uliczki za chwilę będzie wyjeżdżał następny przeciwnik. T jeden E jeden zatrzymany, ściągnięta gąsienica. Teraz już na spokojnie mogę wyłapać zielone, zrobić sobie kolejnego fraga. Przyjechał tutaj P T siedemdziesiąt sześć. Tak sobie ładnie wyjechał. No tutaj już ten niszczyciel zniszczony. Strzał do Isa.
Przyjechał P Z cztery G. Trafienie krytyczne, uszkodzony silnik, P Z cztery zatrzymane i po przeładowaniu zrobiony ostatni potrzebny frag do atomówki. P T siedemdziesiąt sześć. Myślałem, że będzie mnie tutaj ubezpieczał od przodu. Niestety zginął. Ja stoję i czekam na miejsce na niebie. Tylko że niebo jest zajęte, a jedzie tutaj M cztery A trzy E dwa. Na wszelki wypadek wystawiłem dym, łapię kąty, próbuję się schować w dymie i doczekałem się w końcu wylotu bombowcem z atomówką, tylko że niestety nie będzie tego wylotu, bo bitwa skończyła się przed możliwością startu. Zdobyte dwa żółte medale, trzynaście fragów, niestety bez pelotki do zadania, ale i tak całkiem niezła bitwa. Z mojej strony to wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć!